Witam w drugim odcinku nieścisłości i ciekawostek, które udało mi się dojrzeć w cutscenkach do gry Gothic dwa. Zapraszam do oglądania. Intro do Gothic dwa jest bardzo ciekawe, gdyż pierwotnie nie miało ono być intrem do tej gry, lecz do niewydanej gry Gothic Sequel. Twórcy zamiast robić nową cutscenkę, użyli po prostu to, co mieli, więc w intrze możemy doszukać się sporo nieścisłości.
Jeden człowiek odmienił losy wielu setek,
Już na samym początku możemy zauważyć brak kapliczek z sercami szamanów.
ale zapłacił za to wysoką cenę.
Podobnie było w cutscence do Gothic jeden, a sam Uriziel też wygląda nieco inaczej. Tutaj możemy zauważyć pochodnię, której nie ma w grze, jak i ciało zapewne nowicjusza. Próbowałem odnaleźć miejsce, gdzie siedzi Diego z Gornem, ale nie udało mi się tego dokonać. Chociaż z dedukcji wynika, że to miejsce miało znaleźć się za rzeką po stronie placu wymian. Jeśli wiecie, gdzie się ono znajduje, proszę o komentarz. Tutaj widzimy, jak kawałek wieży w starym obozie po trafieniu piorunem odpada i zabija kopacza. Lecz w Gothicu dwa nie widzimy żadnych oznak tego, że wieża ucierpiała. Tutaj możemy zobaczyć, że wieża, do której przyzwał Xardas Bezimiennego, to wieża z Gothica jedynki, a nie ta z dwójki.
To ja wysłałem go do walki ze Śniącym. To ja sprowadzę go teraz z powrotem. Jest słaby i wiele zapomniał, ale żyje.
Tutaj jest jedyny moment w grze, gdzie możemy zauważyć Bezimiennego, a tak dokładnie jego dłonie z oddzielonymi palcami od siebie. Możemy też zauważyć, że strój Beziego jest inny, taki miał być właśnie w Gothic Sequel.
Powrócił.
Filmik z potworem morskim, który pojawia się, gdy wypłyniemy za daleko w morze, nosi nazwę Fish Food, czyli pokarm dla rybek, a sam potwór to smok z odciętymi skrzydłami. W cutscenkach możemy zobaczyć księżyc na niebie, lecz w Gothicu jeden, a nie w Gothicu dwa księżyca nie uświadczymy. Nie widzimy tu też w ogóle zewnętrznego pierścienia starego obozu. W tej cutscence znajduje się jeszcze kilka małych elementów, o których nie będę mówił, ale zajmę się jeszcze jednym. Jakim cudem wzięły się tutaj te szkielety? Na samym początku cutscenki ataku orków możemy zauważyć całkiem inne namioty orków. Widzimy tutaj, że brama zamku ma pojedynczą kratę, lecz w rzeczywistości ma ona dwie kraty. Tutaj widzimy strażnika w ciężkiej zbroi strażnika z Gothica jeden, lecz jest to niemożliwe, gdyż w Gothicu dwa nie ma takiej zbroi w Górniczej Dolinie. Posiadają ją jedynie bandyci w Jarkendarze. Mogę wysnuć teorię, że taka scenka miała znaleźć się albo już w Gothicu jeden, albo tak jak intro w Gothicu Sequel.
Cutscenka ze śmiercią smoka ożywieńca występuje w trzech różnych rodzajach, zależnych od tego, jaką gildią ukończyliśmy grę. Widzimy tutaj dobijanie smoka ożywieńca przy pomocy miecza. Można zauważyć, że paladyn ma miecz inny od wszystkich, a reszta dobija smoka przy pomocy oręża przypominającego Uriziel z intra, lecz jego można wykluczyć. Jest to magiczne ostrze na smoki, ale nie wiem, jakim cudem magowi udało się je zdobyć. W tej cutscence znajduje się jeszcze jedna ciekawostka, a tak dokładniej w Gothic dwa nie ma charakterystycznych rogów na hełmie ciężkiej zbroi łowcy smoków. Teraz zajmijmy się cutscenkami z dodatku Nocy Kruka. Oprócz tego, że twarz kruka pomiędzy cutscenkami zdaje się być inna, ale raczej jest to moje czepianie się, to w cutscenkach z dodatku jest tylko jedna ciekawostka, a tak dokładniej po śmierci kruka wszyscy kamienni strażnicy rozpadają się, nawet ci, których przywołamy za pomocą kodów. Widać, że cutscenki do dodatku były naprawdę dobrze zrobione i nie ma tutaj nieścisłości. Jeśli film się podobał, to wbij na streama, które odbywają się codziennie po godzinie dziewiętnastej.